Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pieśnią wesela witamy, o Maryjo, miesiąc Twój. My Ci serca cześć składamy, Ty nam otwórz łaski zdrój. W tym miesiącu ziemia cała życiem, wonią, wdziękiem lśni. Wszędzie Twoja dźwięczy chwała, gdy majowe płyną dni. Właśnie rozpoczyna się ten przepiękny miesiąc maryjny. Kościół zwraca uwagę na Matkę Bożą, na tę, która zrodziła nam Zbawiciela, ale na tę, która jest również naszą matką i opiekunką. I ciągle przy niej trwając możemy przynieść piękne owoce naszego życia nie tylko sobie, nie tylko Kościołowi, ale światu całemu. Dlatego tak w tym miesiącu chcielibyśmy i przy Matce Bożej Fatimskiej się zatrzymać, i przy Matce Boskiej Częstochowskiej, która już drugiego będzie w tym roku czczona szczególnie. Chcemy ten miesiąc przeżyć z nią, z Matką, która ma dla naszego życia wspaniały plan. Chcemy właśnie z Maryją trwać na modlitwie. Stąd nabożeństwa majowe codziennie w naszym kościele będą odprawiane o godzinie 18:30, a w uroczystości, tak i w niedzielę o godzinie 17:30, tak też będzie drugiego, tak będzie w niedzielę trzeciego. O 17:30 spotkamy się na tej modlitwie. Chcemy razem z Sługą Bożym, prymasem Wyszyńskim, Sługą Bożym kardynałem Hlondem, rozważać tę tajemnicę Matki, która jest dla swoich dzieci, która w tych niełatwych chwilach życia, w różnym czasie historii naszego narodu była zawsze nam pomocą. Zapraszam Was, moi drodzy, do takiego świętowania razem z Maryją. Nie bójmy się, starajmy się znaleźć trochę czasu, żeby przyjść na te nabożeństwa majowe. Tak myślę, czy nawet młodzi mogliby już też się pojawić w kościele. Myślę, że tak duży jest nasz Kościół, iż mieści się 76 osób według tych wyliczeń, które nam pozostawił rząd w trosce o nas. Dlatego zapraszam, niech Maryja będzie tą, która nam pomoże. Kardynał Wyszyński wszystko postawił na Maryję i dlatego z Matką idąc odniósł zwycięstwo. Zapraszam Was do tego wspólnego wędrowania z Matką Bożą przez miesiąc maj.